Witamy Was, widzowie.
Spotykamy się znów z Michałem
Tak jest. Dzisiaj na polowaniu takim na sarny.
na sarny, może na lisa, chociaż wątpię, żebyśmy spotkali. Jakby się udało, to wolałbym nawet zapolować bardziej na lisa, jak na sarnę, bo akurat polowanie na sarny to jest taki drażliwy temat, szczególnie dla tych, co uważają to jako bambiki, że tak powiem.
Tak jest. A lis to taki szkodnik, jakby nie było, no nie?
No. Jakieś cztery pięć miesięcy minęło?
No, jakoś tak. Może, może trzy, no.
No, tak, ze względu na to, że polowanie nocne potrzebujemy porządnego sprzętu, żeby nagrywać w nocy, żeby było widać w ogóle cokolwiek, a nie tylko ciemną plamę i sam głos.
Od nas, od tamtego polowania. Tak jest.
No to musieliśmy po prostu poczekać do polowania takiego, które można odbyć w dzień. A przy okazji yy, uda się w końcu, bo od sierpnia obiecuję koledze Sławkowi, że jak strzelę sarnę, czyli upoluję, można powiedzieć, żeby nie tak brzydko nie brzmiało, to dam mu wątróbkę do zjedzenia, bo jest bardzo ciekawy smaku. Także sami widzicie, jak długo nie upolowałem sarny.
No.
Od sierpnia bodajże obiecuję mu, że jak będę miał pierwszą strzeloną sarnę, to oddaję mu tą wątróbkę.
A sam zresztą co, gulasz zrobisz?
Nie, no tusza sarny idzie do skupu i zobaczymy, co dalej, nie?
To, my, to może powiedz, czy ciężko jest strzelić taką
Yy...
sarenkę.
Wszystko jest uzależnione od łowiska, w jakim jesteśmy, czy jest tej sarny, populacji sarny, czy jest dużo, czy jest mało. Yy, wiadomo, że od ilości populacji są robione te wieloletnie i roczne plany łowieckie, więc mamy określoną ilość do tej sarny, którą możemy pozyskać w danym roku.
Mhm.
W naszym kole, jeżeli się nie mylę, jest dwadzieścia sztuk kozy, czyli samicy sarny. Nie mylić, bo dużo ludzi myli, że samica to jest żona jelenia, jak to mówią. Nie, jeleń, jego żona to jest łania, a facet jelenia to jest byk w naszej gwarze łowieckiej, a u saren mamy capa lub rogacza zwanego, tak? A sarna to jest koza, tak zwane dziecko, sarnie to jest koźle.
No. Przydatne informacje.
Także my tu teraz się nagrywamy, a jakieś dwieście metrów dalej, tam po naszej prawej stronie, już sarny się pasą, także może nam się uda coś szybko wybrać.
Spacerują. Tak jest. Zaraz pokażemy wam, czym będziemy strzelać.
Tak, to ja może najpierw wyciągnę broń z pokrowca, bo już jesteśmy w łowisku. Jak przepisy y, pozwalają, w momencie kiedy jesteśmy w łowisku, możemy poruszać się z bronią rozładowaną, oczywiście poruszać się jakimś tam środkiem lokomocji, typu rower, motocykl, samochód, czy coś tam innego, środek komunikacji.
Mhm.
Yy, będąc w łowisku, możemy poruszać się z bronią rozładowaną yy, bez pokrowca. Jeżeli byśmy jechali yy, poza obwód łowiecki, wyjeżdżamy, to kategorycznie broń rozładowana i w pokrowcu.
Także tak dla wiadomości tych, którzy nie wiedzą, a chcieliby wiedzieć.
No. Dobra, to zaraz się włączamy i w następnym ujęciu.
Pokażemy, z czym będziemy polować.
I tutaj mamy wyposażenie.
Dobra, przygotowujemy się do polowania. Tak jak mówiłem, broń w pokrowcu.
I co to za karabin?
Zobaczcie. Yy, mimo tego, że wiozłem w pokrowcu i że jest rozładowana, czyli jest usunięty nabój i z komory nabojowej, i z magazynku, w tym przypadku odpinanego, typowo puszka taka,
Mhm. Mhm.
to zamek zawsze mam cofnięty. Przynajmniej ja tak się nauczyłem. Może nie tyle ja się nauczyłem, co brat mnie nauczył. Zawsze mam pewność, że tam nie zostanie kula przez przypadek. Karabin, sztucer, typowo sztucer. Marka C Z pięćset pięćdziesiąt Lux. Luneta. Nie będziemy mówić o markami, żeby nie robić żadnego lokowania produktu, bo, bo my nie reklamujemy tego.
Tak jest, tak jest.
Po prostu poluję z tym, na co mnie stać. Kulka, czyli nabój, yy, kaliber siedem razy sześćdziesiąt cztery.
Magazynek ile mieści?
Magazynek mieści pięć naboi, gdzie i tak ładuję z przyzwyczajenia trzy.
A dlaczego? Jest to jakiś powód, czy po prostu takie swoje?
Nie, jest, to jest takie moje przyzwyczajenie, że trzy, trzy kule mi starczą w zupełności.
Mhm.
Yy, dobra, ładujemy broń. Mamy w tym. Zamykamy zawsze lufą skierowaną do góry lub do dołu. W razie niekontrolowanego strzału zabezpieczamy.
Mhm.
No i mamy broń naszykowaną do podchodu, nie?
Do podchodu.
Yy, kolejną rzeczą, która ułatwi na pewno nam polowanie, to jest tak zwany pastorał. Yy, niektórzy mówią na to kraczka.
Mhm.
Też nie będziemy mówić jakiej firmy. Dwupunktowy, bardzo wygodny. Zresztą będzie na filmie później, jak będziemy podchodzić. Myślę, że Michał zostanie z tyłu delikatnie. Yy, spróbujemy nagrać podchód. Yy, dwa punkty podparcia i dwa punkty podparcia na broń, nie? Także jest stabilny.
Takie udogodnienie, no nie?
Takie udogodnienia. No i przede wszystkim, żeby lepiej rozpoznać cel, lornetka. Też nie będę mówił jakiej firmy. Myślę, że ci, co się znają, to od razu na wygląd będą wiedzieć. Parametry może powiem. osiem razy pięćdziesiąt sześć. Co to znaczy? osiem razy to jest krotność przybliżenia, czyli na przykład jeżeli mamy, tak w małych cyfrach będziemy mówić, obiekt, który chcemy obserwować na odległości osiem metrów od nas, to patrząc przez lornetkę on będzie wyglądał, jakbyś był metr od nas. osiem razy bliżej, nie? A pięćdziesiąt sześć to jest średnica wlotowa obiekty, okularu, który zbiera nam światło i obraz.
Mhm.
I to jest lornetka taka, można powiedzieć, uniwersalna, bo i nadająca się do obserwacji w nocy, bo ma dużą liczbę zmierzchową. O tym może kiedyś też porozmawiamy, bo to jest też ciekawy temat. Nie każdy wie, jak się liczy liczbę zmierzchową w takich urządzeniach. A teraz yy, wyłączamy się na chwilę i staramy się podejść te sarny. Może Michał uda mu się nagrać, a jak się uda, to będziemy dawać dalej.
To będzie super. A tak wygląda mniej więcej to miejsce, w którym jesteśmy. Tam tego nie będzie widać na kamerze, ale tam już spacerują sobie trzy sarenki. Wiatru w sumie jest lekki wiatr, ale myślę, że nam nie będzie w ogóle przeszkadzał. Włączam się przy następnym ujęciu.
No i jak sami widzicie, podchód sarny nie jest taki prosty, bo te, które stały i patrzały się, jak nagrywamy początek naszego, można powiedzieć, wstęp do, do dzisiejszego odcinka, to jakby czekały na to, że kiedy powiemy, teraz idziemy coś wybrać, i dały dyla.
Niestety. Także obserwujemy, podchodzimy z różnych stron i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale my już przedtem zobaczyliśmy taki wjazd, znaczy wjazd, co to był? Ślady opon, nie?
No ślady opon z jakiegoś samochodu.
Ślady. No, że coś tu musi podjeżdżać, a tu raczej do, nie ma dokąd podjeżdżać, bo tu domów nie ma. To od razu tak przewidywaliśmy, że no świetnisko jakieś może ludzie robią.
No także gratulujemy tym, co to zrobili.
Tak jest. Robimy cały czas podchody pod te nasze kozy. Niestety są bestie sprytniejsze i cały czas nam uciekają niestety. A tutaj przy okazji spotkaliśmy, jak to się nazywa?
Spotkaliśmy miejsce, gdzie bytowały dziki na zasadzie yy, kąpielem błotną zażywały sobie. Jak każda świnia lubi wytarzać się w błocie. Widać od razu, skoro te kołyski zalane są już wodą, to znaczy, że to nie jest takie całkiem świeże pobrzysko, tylko już przynajmniej z kilku dni.
Mhm.
No ale i tak świadczy to o tym, że dziki tu były, nie?
No widać nawet chyba tam racice takie.
One... Tak, a one znowu...
Tak.
Yy... Dlaczego to robią? Przede wszystkim, yy, no teraz akurat pora jest taka, że insektów za wiele nie ma, ale szczególnie latem, kiedy jest i komarów, kleszczy, chociaż kleszcze teraz do tej pory jest ich dużo, to one chronią się przed takimi robaczkami, insektami, przez to, że taką yy, skorupę z błota na siebie tworzą, a później wycierają się znowu od drzewa.
Mhm. Tak.
Jak gdzieś znajdę takie drzewo w okolicy, gdzie będzie widać ewidentnie, jak, jak taki dzik się Czochrał o nie.
Mhm.
Jeżeli się nie mylę, w gwarze łowieckiej czemchał, to pokażemy wam.
Przemknął. I one co, z takiego błotka potrafią taki pancerz natural-, naturalny wytworzyć, tak?
Tak, dlatego, dlatego stary Odyńce mówią się, mówi się, że stary Odyniec potrafi mieć na sobie pancerz, bo on oprócz tego, że potrafi się wykąpać w błocie i zrobić sobie na, na sobie skorupę, do tego potrafi się y, czochrać o takie drzewa typowo jakieś y, iglaste, które mają żywicę i ta skorupa, która powstaje na jego y, naturalnej tej sukni, na, na tym włosiu, powoduje to, że nawet takie kule z tym kalibrami, co my mamy, i one mają naprawdę porządną moc, yy, potrafią nie przebić się prze, przez to, nie?
Mhm. O proszę.
To działa jak kamizelka kuloodporna u nich.
No. No. A ja wam mówiłem na początku filmiku, że wiatru nie ma, a tu się okazuje, że wiatr ma tutaj inną definicję.
Tak, Michał, Michał, dla niego wiatr to jest jak głowy nie urywa, znaczy, że wiatru nie ma, nie?
Tak jest.
A podchodząc w ogóle jakiekolwiek zwierzę, to przede wszystkim myśliwy to pierwsze co to patrzy na kierunek wiatru, żeby iść pod wiatr lub ewentualnie, żeby wiatr mieć do boku, z prawej lub z lewej. Na pewno idąc z wiatrem nie jesteśmy w stanie podejść nic, bo wszystko z daleka po prostu nas zwietrzy, czyli wyczuje i ucieknie, nie?
Mhm.
A oprócz wiatru, to nawet bym powiedział, że ważniejszą rzeczą, bo yy, nie tyle samo podchodzenie zwierzyny jest ważne, co bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo, pamiętajcie, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Polując, czy to jest polowanie na polach, czy to jest polowanie w lasach, yy, czy obojętnie w jakimkolwiek środowisku wodno-błotnym, to przede wszystkim patrzymy na to, czy nie ma ludzi, nie ma jakichś pieszych, którzy sobie spacerują, nie ma rowerzystów, nie ma ludzi, którzy pracują na polu, yy, kombajnistów, traktorzystów, jakby to zwał, no obojętnie kogo, maszyn pracujących na polu, a później zabudowań, bo no zabudowania wiadomo, że nie będą się poruszać, bo stoją w jednym miejscu, <laughs> yy, czyli ten pierwsze co to jest ruch, człowiek, tak?
Domu w pobliżu. Mhm.
Człowiek jest najważniejszy.
Tak, tak, najważniejsze.
Yy, nawet i jak widzimy zwierzęta gospodarskie w tle, to też już jest dyskwalifikuje taki, taką pozycję do oddania strzału, nawet jeżeli taka sarna, na którą dzisiaj polujemy, defiladowałaby czy stałaby nam idealnie na odległości, nie wiem, dwudziestu czy pięćdziesięciu metrów, to no nie odważę, ja przynajmniej się nie odważę i myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a, bo nie będę ręczył za wszystkich, ale za dziewięćdziesiąt dziewięć procent myśliwych jestem w stanie powiedzieć, że nie odważyłoby się oddać strzału, bo przede wszystkim bezpieczeństwo jest najważniejsze.
No i proszę. Także widzicie, jak to wszystko wygląda. Bardzo przydatne informacje. A my co? Zmykamy do auta i przemieszczamy się w innym kierunku.
Bo tu święty Hubert nie chce nam podarzyć.
Niestety.
Dopiero co byliśmy y, tam w tym zagłębieniu, gdzie mówiłem o bagienku, o, o tym babrzysku tak zwanym. A tu mamy potwierdzenie, że był to dzik
I to niedawno był dzik, no bo widać ten, to zboże nawet jeszcze nie wstało, tak to by się podniosło.
i niemały.
Także to muszą być świeże ślady.
Świeże ślady, nie zasypane do końca liśćmi.
Tak jest.
Także dziki tu były. Dziki tu były.
I dalej, i dalej dwa chodzą.
Jakbyśmy... Tak, tylko, tylko że odyńce.
<laughs> Tak, odyńce. Robimy podchód. Jest pięć sztuk. Pięć sztuk jest. Niestety. Nie jest łatwo, jak widzicie. Bardzo płochliwa zwierzyna. Rogacz.
I co, Grzesiu?
O, teraz mam tam, uciekła na tle chat jest, nie?
Mhm.
Czyli sarny jednak są cwane, bo uciekła tam, gdzie nie będziemy za nią gonić.
Bo tam nie możemy.
A rogacz, który już jest pod ochroną w tym momencie, stoi sobie i się patrzy na nas, jakby chciał się zaśmiać.
No nie będzie tego widać z kamery.
Haha, do mnie i tak nie będzie strzelał. <laughs>
No. To nic. Dalej będziemy kombinować.
Dobrze. Są tam dalej, więc spróbujemy jeszcze podejść te, co są dalej. Te trzy sztuki rogacz, co doszedł do nich. No ale będzie ciężko, będziemy musieli trochę obejść, bo wiatr mamy właśnie w plecy.
A rusza się coraz większy. Albo mi się już wydaje.
No i ten mały punkcik, który tam widzicie, to jest właśnie sarna, która nas obserwuje. A tu, że tak bym powiedział, jakby za tymi olszynami stoją trzy kolejne.
Zwierzynkę udało się postrzelić, czy zastrzelić, pozyskać, pozyskać, jak to się mówi.
Dobra, i teraz pytanie, które często zadają myśliwym, takie bardzo niewygodne. Czy sprawia nam przyjemność strzelanie do zwierzyny i odbieranie jej życia? I tak naprawdę to pytanie jest zbyt ciężkie do odpowiedzi, ale ja powiem to na ten sposób tak. Z tego strzału jestem zadowolony i tego polowania, bo podszedłem tą sarnę, kozę na jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów, oddałem precyzyjnie strzał tam, gdzie chciałem, czyli w tym momencie robimy tą od razu tradycję łowiecką, która nam nakazuje przede wszystkim. W miejscu, gdzie był wlot kuli, dajemy tak zwaną pieczęć. Kolejną gałązkę dajemy na ostatni kęs dla zwierzyny. To jest jej ostatni posiłek. A miejsce, no co prawda kolega myśliwy jakiś powinien mi wręczyć, wręczę sobie sam. Ta ostatnia gałązka to jest tak zwany złom dla szczęśliwego myśliwego strzelca, który dokonał odstrzału tej zwierzyny. I wracając teraz do tematu, czy jestem zadowolony. Jestem zadowolony z tego strzału przede wszystkim, że ten zwierz w ogóle się nie męczył. Możemy tylko tak na szybkiego porównać, najlepiej to przemyślcie to sami. Ile miało stresu to zwierzę, które trafi później na stół jakiegoś Polaka, Niemca czy kogokolwiek, konsumenta powiedzmy, a ile miało y, cierpienia, strachu i bólu y, jakaś świnka, krówka czy inne zwierzę, które szło z, na ubój. No i to na tyle bym zakończył. Nie?
No.
A teraz po prostu najgorszą pracę, najcięższą. Szybko trzeba wypatroszyć, żeby tusza się nie zmarnowała. No i zaraz jedziemy do skupu odwiesić.
I kolega Sławek, tak?
A, a i kolegę Sławka pozdrawiamy. Nie wiem, czy ten odcinek już będzie wyemitowany, zanim dostaniesz tą wątróbkę, czy znaczy zanim ją zjesz, czy zdążysz zjeść ją i dopiero będziesz oglądał, że wątróbeczka jest dla ciebie.
No. Także smacznego ci życzę też od razu. A my tutaj się bierzemy za następne kroki, że tak powiem. I widzimy się w następnym ujęciu. Mamy następną akcję. Próbujemy podejść następne statko w gwarze łowieckiej. Jak to się, Grzesiu, dokładnie nazywa?
Rudel saren.
Rudel Saren.
Czyli no kilka sztuk, nie?
Kilka sztuk. Tego nie będziecie widzieć. One są oddalone dwieście pięćdziesiąt metrów?
Nie no, one są teraz daleko jakieś, no może nawet i do trzystu.
Może nawet i do trzystu.
Dobrze, wracamy z powrotem na tamtą stronę i podchodzimy tą ścianą drzew, żeby nie miały wiatru od nas, a przy okazji nie będą nas widzieć, nie?
Mhm. Aha, bo sarny jak krążą, to one zataczają koła cały czas, tak?
Yy, sarna przeważnie jak ucieka, to robi duże koło dookoła i wraca w to samo miejsce najczęściej.
Mhm.
I przede wszystkim sarna widzi ruch. Nie widzi w trzy D, tak jak my, jak ludzie, yy, tylko widzi mniej więcej sylwetkę. Jeżeli się nie ruszamy na tle jakichś krzaków, czegoś, to ona nie wie, o co chodzi. Póki nie wyczuje cię lub nie zobaczy ruchu, nie będzie uciekała, bo nie będzie, nie, nie będzie wiedziała, o co chodzi.
Mhm.
A jak zobaczy ruch, to już ewidentnie wie, że coś się dzieje i wtedy ucieka, nie?
Także taka ciekawostka, widzicie. Dobra, my będziemy je podchodzić. Włączy się, jak będzie jakaś akcja.
No niestety nie zatrzymały się. Nawet jak chciałem w ich języku trochę pogadać.
Niestety. Niestety, widzicie, Grzesiu zna ich język, <laughs> ale niestety nie były zapogadane i poszły sobie z kim innym pogadać. Chodzimy, chodzimy, znowu ślady dzików. Przebuchtowane pole, łąka. Sami widzicie. Także widzicie, polowanie zaczęliśmy tak godzina dwunasta. Jest już szesnasta. Także polowanie to nie takie rurki, rurki z kremem. Bo widzieliście, ile podejść mieliśmy i w ogóle.
No nie tak łatwo upolować taką sarenkę. Trzeba się naprawdę nachodzić, także... Także co, Grzesiu, powiesz?
Chyba nie mam nic do dodania w sumie tutaj.
No, dostałeś do strzału ile?
Yy, no, strzale, który mam, mam dwie sarny kozy i jednego koźlaka, no bo na rogacze nie polujemy.
Mhm. No. No to szału nie ma, także widzicie, to nie jest tak, że myśliwy dostanie sto saren i on idzie i łupie, jak, jak, jak popadnie. To tak wcale nie jest. Jak co niektórzy myślą, że jak do kaczek, to tak nie jest.
Ale na pewno się dotlenimy.
Tak.
Pogoda jest fajna, ciepło ubrani, ręce zmarzły, nos czerwony.
Fajna, tak jest. Hmm, tak. Spróbujemy jeszcze coś podejść, jak się uda. A jak się nie uda, to się pożegnamy, także. O, a tutaj jeszcze tak idąc takim polem, jak widzicie, coś tak.
Kolejne ciekawe znaleziska.
Kolejne przykre znalezisko, odkrycie nasze. No niestety, no. Są ludzie i ludzie. Co tu dużo mówić. Dobra, włączam się przy czymś ciekawszym. Nie będziemy wam ciągle śmieci <laughs> pokazywać.
Lub na zakończeniu i podsumowaniu polowania.
Tak jest. Końcówka polowania okazuje się owocna.
No co mam powiedzieć? Kilka godzin polowania, dwie kuski, a także zaraz te cięższe rzeczy, te najmniej przyjemne można by powiedzieć z polowania i odstawiamy do skupu i możemy wracać do domu.
I to będzie koniec na dzisiaj naszego polowania. Podobało mi się bardzo, tyle wam powiem.
Jeszcze jedno dopowiem, bo kolega Michał jeszcze nie zdążyłem powiedzieć, że jest zaproszony na polowanie zbiorowe wraz ze mną oczywiście, bo ja jadę teraz też na zaproszenie do zaprzyjaźnionego koła Puszcza Nadnotecka Lipki Wielkie. Także za tydzień się widzimy w Puszczy Nadnoteckiej. No i też postaramy się coś nagrać z polowania zbiorowego.
Tak, jak to wszystko wygląda i w ogóle, no nie?
Także tak. A jak już Michał skręci dwa filmy i wam pokaże i będzie wam się podobało, to lecimy dalej, bo rozmawiałem już z jednym kolegą z koła sąsiedniego, gdzie jestem rezydentem i pójdziemy na bażanty z jego super wyszkolonym psem, żeby pokazać wam też, jak to wygląda z powrotem na pióro, nie?
Może też przy, przy niedalekiej okazji będą szopy.
Jest szansa, tylko kwestia właśnie, że no tej kamery nam noktowizyjnej brakuje, żeby nagrać jeszcze tak, no tak jak teraz, pogadamy, popatrzymy.
Jak znajdę pieniądze, może kupię.
Ewentualnie właśnie no, z noktowizora, którego mam nakładkę na lunetę, do polowania na właśnie na drapieżniki, w ogóle na I G O, czyli na ich gatunki inwazyjne, obce. No i na dziki i drapieżniki nasze rodzime możemy polować z noktowizją i z termowizją, także możemy pozrzucać się ewidentnie z takich urządzeń, bo możemy ich używać przede wszystkim, tak? Jakby nie można było używać, to bym pewnie ich nawet nie miał, bo, no bo po co łamać przepisy, tak?
No bo po co? No, no właśnie, tak.
No, a możemy to robić, dlatego na pewno będą też ujęcia z termowizora i z noktowizora, także zobaczycie.
Także będzie ciekawie, naprawdę.
A szopów możemy akurat strzelać bez ograniczeń.
Tak.
Najlepiej jakbyśmy po prostu wytępili to do zera, bo to zagraża naszej faunie i florze i to tak naprawdę porządnie. Także yy, myślę, że na dzisiaj koniec.
Tak.
Polowanie udane. Także żegnamy się z wami, Dashbur, i do kolejnego odcinka.
Dashbur. A ja co, tobie dziękuję.
No ja tobie również za to, że mogłem potowarzyszyć fajnej osobie, pokazać co nieco na temat łowiectwa, tak jak to mówiłem, z takiej zwykłej perspektywy zwykłego, szarego myśliwego.
Tak jest.
Także zabieramy się do pracy, żeby ta tusza kuski się nie zmarnowała i do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się, cześć.